Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny mecz turniejowy w Medievala II, gdzie ta armia zginęła tutaj. Mamy mianowicie po tej stronie mapy Czeremisa oraz jego Wenecję. No, powiem szczerze, że przyjrzymy się armii, kiedy już będzie miał jakiś no, takie sensowniejsze rozstawienie. Tymczasem po drugiej stronie mamy Mienso oraz jego Węgry bodajże. Nie jestem oczywiście co do tego pewien, ale tak przypuszczam. Myślę, że to są właśnie Węgry. Ja jestem oczywiście w dalszym ciągu przeziębiony, więc no, mam nadzieję, że to pójdzie sprawnie i szybko. Nie będę może tego tak intensywnie komentował jak zazwyczaj. Muszkieterzy. Milicja pikinierska. Okej, no czyli już pierwsze zaskoczenie, powiem szczerze. Tu mamy 3 razy spieszoną elitę zbrojnych, mamy spieszonych rycerzy feudalnych, wenecką ciężką piechotę. Wenecka ciężka piechota, to jest fajna jednostka. Czekajcie, jest tutaj. No i zniknęła. Gdzie jest wenecka ciężka piechota? O! Jest wenecka ciężka... Dobra, mamy ją. Mam nadzieję, że tym razem nie zniknie. Tak wygląda wenecka ciężka piechota. Ma mianowicie młotki takie specyficzne oraz no, całkiem spore tarcze, coś a la pawęże nawet można by powiedzieć. Także całkiem fajna jednostka, całkiem fajnie się prezentuje. No oczywiście nie tak fajnie jak drwale, no ale okej, zawsze coś, zawsze coś. Młotek to jest takie jakby, no wiadomo, bez młota to nie robota, ale w każdym razie zobaczmy jeszcze na resztę armii Czeremisa, który się w ogóle tak całkiem solidnie rozciągnął. Tutaj mamy generalską straż przyboczną, widziałem sporo kawalerii, no może przesadzam, striadoci, mamy konnych kuszników, Joannici, no to się ceni jak najbardziej. Tutaj więcej Joannitów i tam jeszcze więcej Joannitów, no to się ceni jak najbardziej. W ogóle patrzcie na tą strefę, jaką dużą część strefy rozstawienia zajął Czeremis swoją armią, także naprawdę porozciągane maksymalnie te oddziały. Wiecie co, ja nie wiem, czy to nie jest, czy to jest na pewno właściwy rozmiar jednostek. Widzę 90, nie wiem, czy to tak powinno być, 112. Możliwe, że stąd właśnie tak duże rozstawienie. No ale to nic oczywiście, to nie problem, już się tak kilka razy zdarzało. No dobra, jest wreszcie okazja, żeby przyjrzeć się armii. Tak, wydaje mi się, że tu są większe ilości jednostek. Szlachta węgierska razy 2, husarze razy 1, w samym centrum 3 razy ciężko zbrojna milicja kusznicza, wow. 4 oddziały spieszonych rycerzy feudalnych ustawionych w takie klocki, chorągiew węgierska, husarze, więcej szlachty, husarzy i innych rzeczy. No i muszkiety oddały pierwszą salwę. Pytanie w co? W kawalerię, ewidentnie. Wow. No powiem szczerze, że te muszkiety sieją zniszczenie.
20 modeli już zdjętych z obu oddziałów tak naprawdę. Pikinierzy już rozstawieni z przodu. O, pierwsze szarże. Tylko gdzie? Gdzie te pierwsze szarże w ogóle są? Tutaj mamy konnych kuszników weneckich, szlachta węgierska, wymiana ognia. Pikinierzy na skrzydłach pilnują, w samym środku. No spora ilość muszkieterów. Ale są na razie zupełnie nie atakowani przez oddziały kawalerii Miensa. No tutaj zdecydowanie ostrzał nie tak skuteczny jak w przypadku tej kawalerii. No, manewry na skrzydle tuż przy krawędzi pola bitwy. No rzeczywiście, w tym starciu ewidentnie było sporo manewrowania. Czy te muszkiety zdołają się wycofać? Prawdopodobnie nie, ale jeszcze salwa oddana, choć chyba nie. Okazuje się, że nie była zbyt skuteczna. Pikinierzy już w tym momencie ruszają do boju. No, muszkieterzy no, tutaj za długo nie postali, aczkolwiek no, oddali naprawdę kilka skutecznych salw, to trzeba im przyznać. Tu w centrum całkiem milicja pikinierska z przodu, czyli muszkieterzy też zostali wycofani z tego, co mi się wydaje. Tam była wymiana ognia z kusznikami po prawej stronie. Kawaleria zrautowana ostatecznie. Dwa oddziały szlachty węgierskiej. Nie, jeden oddział szlachty węgierskiej został dorwany. No i w tym momencie ucieka z pola bitwy. Drugi oddział jakoś zdołał się ostać. Ale tu naprawdę przyciśnięci ci Węgrzy do krawędzi pola bitwy. Po drugiej stronie bardziej spokojnie jednak. W centrum wymiana ognia głównie. Tutaj była jedna szarża. No stracił... Nie, no patrzcie na to, 44 muszkieterów cały czas żyje. Czyli te straty nie były aż tak poważne, jakby się to z pozoru mogło wydawać. Milicja pikinierska wkroczyła no, w dokładnie odpowiednim momencie. Z prawej strony znowu manewrowanie kawalerią. No tym razem Joannici będą mieli spore problemy. Ajajaj, zostali odcięci zupełnie przez husarzy, chociaż te szarże zupełnie tutaj nie weszły. Aha! Bo nie miały wejść. Szarża miała iść w zupełnie inne miejsce. Tutaj oczywiście Joannici także dorwani przez generalską chorągiew królewską konkretnie. Tutaj dociśnięci także spieszona elita zbrojnych. No, wprawdzie w nazwie jest elita, ale to chyba nie są jakieś super elitarne oddziały. Tutaj spieszeni rycerze feudalni już zmierzają, są jeszcze pikinierzy. No i ogólnie Wenecja ruszyła pełną parą. Naprawdę sporo się dzieje w tej bitwie. Ja ledwo gadam, no ale niestety gadać muszę, tak czy inaczej. Kawaleria się wycofuje. Dokonane zostały jakieś frontalne szarże. Widzę, że ciężko zbrojna milicja kusznicza została całkowicie porautowana przez tą kawalerię. No a tymczasem piechota... No, Węgrzy nie zamierzają, widzę, tutaj walczyć zbyt ostro. Ajajaj, próbował się wcisnąć w tą lukę Mienso ze swoimi husarzami, ale został zgnieciony dosłownie między młotem a kowadłem w tym momencie jego husarze.
No tu na prawym skrzydle dwa oddziały. Konnicy węgierskiej trzymają się całkiem nieźle. W centrum? Ha. <laughs> To jest niesamowite, jak ci rycerze feudalni uciekają od walki w zwarciu. Ale ostatecznie jeden z oddziałów został dorwany. To jest zabawne, powiem szczerze. No oni jak jeden mąż dosłownie zawrócili i zaczęli uciekać z pola walki. Oj, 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 czy tutaj uda się... Okej. Przypadkowe w ogóle zetknięcie się obu tych oddziałów. Tutaj jeszcze jakieś szarże w centrum. Tymczasem po prawej stronie, no, pikinierzy stoją murem. Widzę, że tutaj no, dorwana kawaleria nieprzyjaciela, chorągiew królewska. Oj, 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 to może zaboleć. Koń za koniem padają. Pikinierzy radzą sobie naprawdę bardzo dobrze.
The enemy general flees like the coward he is.
No właśnie.
Press onward and break the spirit of his army.
Zobaczmy, jak wygląda w ogóle statystycznie. No, zdecydowanie duże straty po stronie Węgier. O, tutaj naprawdę eleganckie szarże. Joannici wszarżowują się w husarzy. Wymiana ciosów. Piechota węgierska też się powoli załamuje. Chociaż tutaj widzę, że teraz odwrotna sytuacja. Teraz to Wenecjanie uciekają, a Węgrzy zaczynają ich ścigać. No cóż. Tu mamy jeszcze te dwa. Okej, okej.
Glorious heaven above!
No to może być koniec, powiem szczerze.
Our men have captured the enemy general.
Biorąc pod uwagę poziom strat.
Guard him well, give the dog some wine, and be sure he can see us defeat the rest of his army.
No okej. Widzę, że tutaj Wenecjanie też trochę stracili tych jednostek jednak. Także straty powoli zaczynają się wyrównywać, chociaż cały czas do całkowitego wyrównania jest naprawdę sporo. Zginął jeszcze generał wenecki, więc może być ciężko. Tu pikinierzy maszerują w stronę rycerzy feudalnych. Tutaj całkiem sporo Wenecjan, 2-3 oddziały walczą z jednym oddziałem spieszonych rycerzy feudalnych. Jeszcze sporo manewrowania kawalerią trzeba przyznać na skrzydłach. No ale...
The enemy are badly blooded. They have lost half their men.
No właśnie. 41 do 56 punktów procentowych. Tu jeden oddział konnych kuszników jeszcze się jakoś trzyma na tyłach węgierskiej armii. Jeszcze muszkiety strzelają, no niesamowite. No powiem szczerze, że sytuacja zaczyna się wyrównywać. Była praktycznie dwukrotnie większa przewaga Czeremisa i jego Wenecji, jeżeli chodzi o straty. Miał dwa razy mniejsze straty niż Węgrzy, a tymczasem sytuacja naprawdę zaczyna się wyrównywać. Mamy 10 punktów procentowych różnicy. To i tak jest sporo, ale jednak, no jakby nie patrzeć, równiej niż było wcześniej. Tutaj sporo, sporo piechoty widzę weneckiej zaczyna skupiać się w tym centrum.
The battle is in our favor if remain true and wholehearted, victory will be ours.
No ale wydaje mi się, że Węgrzy mają niewielką przewagę, jeżeli chodzi o ilość kawalerii. Więc kto wie. No tu jeszcze jeden oddział rycerzy feudalnych, tutaj kolejny. Ale tej piechoty weneckiej jest naprawdę bardzo dużo. Jeszcze jeden oddział rycerzy feudalnych wpakowuje się tutaj do walki z wenecką ciężką zbrojną piechotą. Kolejne salwy z muszkietów. Naprawdę to ładnie wygląda, mimo że ta gra jest tak straszliwie stara. Nawet ten dym po wystrzałach. To jest tak niesamowicie fajne. Kolejna salwa, naprawdę.
Lord preserve us!
Muszkiety jak się zbiorą do siebie, one się często bagują i tak dalej.
We have lost half of our men.
Jak się zbiorą do siebie, to są w stanie wystrzelić naprawdę sporo bardzo skutecznych, bardzo no, skutecznych, dobrze mówię, pocisków. No nie, no patrzcie, jak wielu tutaj Wenecjan jest. Ale straty są cały czas porównywalne. Choć nie sądzę, aby Węgrzy byli w stanie to tutaj w tym momencie wyciągnąć. Choć no tutaj jeden oddział Wenecjan zaczyna uciekać. Jeszcze trzy oddziały rycerzy feudalnych cały czas walczą. No problem właśnie jest w tym. No, dobra reakcja mięsa. Tutaj w porę kontrszarżował tymi rycerzami feudalnymi, dlatego udało się chyba uniknąć okrążenia. Niestety nie, niestety nie.
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a worthy victory.
To może być decydujące. Te szarże mogą być decydujące jednak. No, przewaga zdecydowanie. Tak, to jest GG. Ale bitwa dosłownie do końca. Bo tu jeszcze trochę tych węgierskich jednostek pozostawało. No patrzcie na to, trzy oddziały kawalerii. Ciężko zbrojna milicja kusznicza zdołała się nawrócić. Szarża w pikinierów. Piki połamane. O, dobra. Wydaje mi się, że to po wszystkim, ale za chwilę dojdzie do kolejnego starcia. Tak, chyba wszystko się już załamuje. Dobra, przyspieszymy. Muszę trochę oszczędzać mój głos niestety dzisiaj.
All of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
Tak. Ale wyrównane starcie. Naprawdę wyrównane starcie. No fajna, fajna bitwa, trzeba przyznać. Trzeba przyznać, naprawdę. Wydaje mi się, że te wielkości, rozmiary jednostek są za duże.
Units, await my orders.
Ale nie jestem pewien. Może tak powinno być. Naprawdę, też miałem przerwę od tego Medievala i sam już nie wiem. Znowu Wenecja. Widzę, że mamy chyba podobny build po stronie Czeremisa. Przyspieszymy. Zobaczymy, jak się tutaj rozstawi.
No i jednak skutecznie wykorzystał muszkieterów. To jest ciekawe, bo jednak we wszystkich bitwach, gdzie muszkiety się pojawiały, no to rzeczywiście te muszkiety, no, nie robiły zbyt wiele. No, szybko zostały zaszarżowane od frontu albo coś w tym stylu, albo kawaleria ich dojeżdżała. No i w sumie z tych muszkietów nie było zbyt wielkiego pożytku. No a tymczasem w tym starciu rzeczywiście one odegrały jakąś tam rolę. Wprawdzie no, jeden oddział został też szybko zaszarżowany, ale piki tam weszły w porę. Ten oddział przeżył mimo wszystko. No i ponownie, bardzo podobna sytuacja. Czeremis ustawia się na prawej stronie, tak dosyć mocno, ale no jest wystarczająco dużo miejsca na okrążenie. Choć jest to z całą pewnością nieprzyjemne, szczerze mówiąc, dla armii węgierskiej, szczególnie w Medivalu. Chociaż z drugiej strony Czeremis też się musi tu obracać, bo jednak no zauważmy, że obracanie jednostek w Medivalu, całych formacji, całej armii jest bardzo niekomfortowe. Ciekaw jestem, czy to jest celowa taktyka ze strony Czeremisa, ale no z drugiej strony on też musi się obracać, więc nie wiem rzeczywiście, czy to byłoby opłacalne. Ale no to fakt, że rzeczywiście to obracanie jest niekomfortowe. Teraz można wykorzystać ten początek tak jakby, no i oddać parę salw z muszkietów. Chociaż nie, tutaj Mienso bardzo szybko zareagował, już w momencie husarze pędzą, ale patrzcie, jak blisko są piki tych muszkietów, więc to się może nie udać. Już tutaj kontra ze strony Joannitów. No ale to doceniam. 4 razy Joannici w dwóch bitwach. To jest to. Tak właśnie powinno być. Kolejna salwa z muszkietów. Aż sobie to z bliska obejrzę. Jak fajnie tu zmieniają szyki te muszkiety. No jednak Mienso tym razem postanowił, są chorwaccy topornicy, są jeszcze więcej chorwackich toporników. Zdecydowanie nastawił się na bardziej walkę w zwarciu. Pierwsze szarże. Ajajajajaj, tu, co tu się stało? Na własne piki chyba się nadział Czeremis. A czy to jest w ogóle możliwe? Nie, chyba nie. No w każdym razie mamy naprawdę duży blob. Zobaczymy, co się stanie. Ajajaj. Spieszeni rycerscy kawalerowie. No ewidentnie tutaj elita, jeżeli chodzi o piechotę węgierską. Naprawdę dużo elitarnej piechoty. Pytanie, czy to wystarczy. Dobra kontrszarża ze strony Miensa. Husarze wjeżdżają prosto w Joannitów, prosto w skrzydło tego oddziału. No już rozpadają się chorwaccy topornicy. Ich morale jest zazwyczaj. Ich morale jest generalnie bardzo niskie. No, lewą stroną pchają Węgrzy, tymczasem prawą Wenecjanie. No tu oczywiście oddziały pikinierskie, są jeszcze muszkiety, szarże wykonane, Joannici no bardzo mocno tutaj jeden oddział obity. No problem w tym, że teraz, w tej sytuacji muszkiety są naprawdę nieskuteczne.
Bo trudno jest strzelać w ten blob sobie po plecach. To jest, no o ile w Warhammerze jeszcze te muszkiety tak strzelają troszkę łukiem, to tutaj te pociski lecą centralnie prosto. No i po prostu ranią własnych sojuszników. Bardzo często. Masakrycznie duży blob tutaj powstał w samym centrum, ale udało się prawą stroną przepchnąć Węgrów. Choć tutaj w sumie jest trochę kuszników po stronie Węgrów. No, centrum węgierskie się ewidentnie trzyma, naprawdę sporo rycerskich kawalerów. Oni nie są zbyt łatwi do przepchnięcia. Kolejne salwy. Chociaż nie, patrzcie, dobrze wykonany ten ostrzał. Naprawdę sporo modeli tutaj, z 15 modeli, z 15 modeli tutaj padło od tych dwóch salw. Naprawdę jeszcze morale się załamuje, bo z tego co mi się wydaje, ostrzał z muszkietów, wow. Udało się zaszarżować tym oddziałem husarzy, ale to nie zmienia faktu, że no patrzcie, już się w tym momencie załamuje.
The enemy are badly blooded. They have lost half their men.
Nie no, muszkiety cały czas słychać odgłosy wystrzałów i to naprawdę daje radę. Bardzo skutecznie obronione to skrzydło właśnie dzięki muszkietom. To jest ciekawe. No i jednak o, patrzcie jak wielu Wenecjan, ale no tutaj w sumie rauty z obu stron. I Węgrzy i Wenecjanie się pozałamywali. No w tym blobie wszystkiego po trochu. Taka kanapka wenecko-węgierska, czyli nie wiem, dalmatyńska kanapka, tak by to można nazwać.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Dalmacja należała i do Wenecji, i do Węgier na przestrzeni lat, więc to taka dalmatyńska kanapka. No to myślę, że to jest całkiem, całkiem trafne określenie. Tutaj widzę, że wykonana szarża husarzy. I niestety, niestety udało się Czeremisowi, znaczy niestety, zależy dla kogo. No i wszystko automatycznie natychmiast zostało zrautowane. Teraz to będzie krwawa łaźnia, no i wydaje mi się, że tutaj nie uda się Miensowi wyciągnąć tej bitwy. Tak, jednak zamknięcie, ta piechota naprawdę długo mogłaby stać. Jeszcze słychać gdzieś tam na tyłach salwy z muszkietów.
The enemy general has no honor. He flees the field of battle and abandons his men.
No nie, nie, tu chyba już nie da rady tego wyciągnąć. Ten masakryczny raut w centrum. Szczególnie, że to było totalne okrążenie, więc jeżeli jednostki zaczęły uciekać, patrzcie na tą różnicę. Ponad 30 punktów procentowych różnicy. Więc myślę, że nie, że tutaj nie ma szans wyciągnąć tego Mienso.
Wow. Ale to mi się naprawdę podobało w tej bitwie. Pomijam oczywiście fakt wystawienia przez Czeremisa Joannitów, ale te muszkiety jednak.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
One rzeczywiście zrobiły robotę. W sumie, patrzcie, dwie salwy poszły, chociaż nie wiem, ta chyba poszła gdzie indziej. Czekajcie. Joannici muszkieterzy, straty doznane, straty zadane. O, 26, 40, 58. Milicja pikinierska 118, nie? Więc to teoretycznie te muszkiety nie wykonały jakiejś rewelacyjnej roboty, biorąc pod uwagę koszt. Milicja pikinierska jest, myślę, że zdecydowanie tańsza. Ale jednak te muszkiety naprawdę, pierwsze salwy, plus jeszcze ta obrona pleców, to było naprawdę fajne, że naprawdę skutecznie broniły. Nottingham 1525, okej. No to niezłe średniowiecze, ale te muszkiety chyba zadecydowały o roku starcia. Nottingham. Okej, Wenecjanie i Węgrzy bili się w Nottingham. Okej, nie mam więcej pytań. Dobra, to by było na tyle. Kończymy dzisiejszy odcinek. Tyle wam mogę powiedzieć, już nie będziemy obserwować tabelki, że Czeremis jest pierwszym finalistą. Jeżeli chodzi o drugiego, no to muszę jeszcze jedną sprawę rozstrzygnąć w tej kwestii. Zobaczymy. Ale już no jakby już pre do przodu po trupach. Chcę jak najszybciej skończyć turniej, bo już się w tym momencie zaczęły Mistrzostwa Polski. Paweł gra w Mistrzostwach Polski, Czeremis gra w Mistrzostwach Polski, więc no to jest najgorzej, jak się turnieje zaczynają na siebie nakładać. Po prostu trzeba to jak najszybciej zakończyć i tyle. Szczególnie, że już dużo nie zostało tak naprawdę do rozegrania, więc no, postaram się, myślę, że w tym tygodniu fajnie by było jakby już no, powoli, powoli zbliżać się do finału i meczu o trzecie miejsce. Mam nadzieję, że oba te mecze uda się jednak zagrać. No i tyle z mojej strony, tyle. No, gratuluję Czeremisowi, pierwszemu finaliście. Zobaczymy, kto będzie po drugiej stronie, także już Wenecjanie oczywiście są w finale. Ja ze swojej strony tyle. Mam nadzieję, że to przeziębienie też mi w miarę szybko pójdzie, że finał już będę wam tutaj transmitował w cudzysłowie, bo oczywiście nie będzie na żywo, to będzie tylko powtórka, no ale tak czy inaczej, że finał wam zaprezentuję już w pełni sił. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, czołem.